Do miasta przyjechał kowboj i wszedł do salonu na drinka. Niestety miejscowi mieli brzydki zwyczaj ograbiania przyjezdnych. Kiedy skończył swojego drinka, zauważył, że zniknął jego koń. Wrócił do baru, rzucił broń do góry, złapał nad głową bez patrzenia i strzelił w sufit. Który z was, popaprańców, ukradł mi konia? Krzyknął z zaskakującą siłą. Nikt nie odpowiedział. Dobra, teraz zamówię kolejne piwo i jeśli mój koń się nie pojawi z powrotem, zanim je skończę, będę musiał zrobić to, co zrobiłem w Teksasie, a nie chcę robić tego, co zrobiłem w Teksasie. Kilku miejscowych poruszyło się niespokojnie. Kowboj, jak powiedział, tak zrobił. Zamówił kolejne piwo, wypił je, wyszedł przed lokal, a jego koń stał na postoju. Osiodłał go i zamierzał odjechać, kiedy na werandzie pojawił się barman i zapytał: Powiedz, stary, zanim odjedziesz, co się stało w Teksasie? Kowboj odwrócił się i powiedział: Musiałem wracać pieszo.